Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Moi kochani, witam Strzelce, osoby spod znaku Strzelca. Dziś przychodzę do Was z czytaniem z kart Tarota na okres związany z walentynkami. Kochani, energie są płynne, w związku z czym można to tak założyć, że te energie, które pokaże Tarot, mogą się zadziać, mogą Wam towarzyszyć tydzień przed walentynkami, jak i zarówno tydzień po, moi kochani. Zapraszam serdecznie. Wiadomo, moi drodzy, walentynki to jest czytanie o miłości, o związkach, o relacjach damsko-męskich. Moi kochani, do tego okresu wchodzicie jakby z energią sprawiedliwości. Karta Sprawiedliwość, moi drodzy, jest to karta z arkan dużych, która mówi w ten sposób, najprościej mówiąc, co zasiejesz, to zbierzesz. W jaki sposób postąpisz, taki będziesz miał rezultat. I to jest przepiękne, moi drodzy, bo tu właśnie widzę z kart, czuję to. Jest dalszy jakby ciąg, kochani. Bo dalej po sprawiedliwości dla Was pojawia się królowa kielichów, która mówi o uczuciach, o pełni uczuć. Kochani, czyli w tym okresie jest szansa, karty przynajmniej tak sugerują, bo już dalsze też zdążyłam odczytać mniej więcej, że macie szansę na taki okres, który Was napełni taką miłością, czułością i zadowoleniem z tych właśnie spraw, kochani. Tutaj dalej pojawia się dla Was karta dwóch denarów, tak? To jest karta mówiąca o wyborach, kochani. Więc może być taka sytuacja u Strzelców, że będziecie mieć wybór. Kochani, niekoniecznie między partnerami, nie o to chodzi, tylko może jak spędzić czas, jak po prostu być może jakąś sprawę z partnerem, z partnerką, moi drodzy, z mężem, z żoną po prostu załatwić, porozmawiać, żeby ta miłość, moi kochani, zadowalała Was i radowała. Ale widzę tu dalej, moi drodzy, asa buław, który mówi o takiej pełnej chęci do działania, do współpracy, kochani. Taki ogień, jest szansa, że w Was albo w Waszym mężu, partnerze się obudzi, kochani. Jak najbardziej, moi drodzy. Bo być może, może być u niektórych osób w ten sposób, że coś już tam przygasło. Ale na pewno jest szansa, że w tym okresie, o którym wcześniej wspomniałam, moi drodzy, to może się tak odrodzić, być bardzo tak seksualnie, ogniście. Oczywiście, moi drodzy, to nie u wszystkich osób, ale u jakiejś części. Karty tak sugerują, że jest szansa, kochani. A ostatnią kartą dla Was jest, moi drodzy, as kielichów, który mówi o miłości, o uczuciach, o głębi uczuć, kochani. Więc przepiękna wróżba, przepowiednia, moi drodzy, na ten właśnie okres. Kochani, ale chciałabym zaznaczyć, że to jest ogólne czytanie, w związku z czym, moi drodzy, może do wszystkich nie pasować. Więc zabierzcie to, co Wam odpowiada, a to, co nie jest użyteczne dla Was, kochani, to po prostu zostawić. Jeszcze chciałam powiedzieć parę słów do osób poszukujących partnera, partnerki, czyli są na etapie poszukiwań osoby do związku. Moi kochani, również mogłabym, powiem tyle, moi drodzy, że jest szansa i może być taka sytuacja, kochani, że ktoś z Was będzie miał szansę wybierać z dwóch osób jednej, przykładowo. Na przykład kobieta będzie miała szansę wyboru między jednym mężczyzną a drugim i odwrotnie, mężczyzna między jedną kobietą a drugą. No, to może być mały dylemat, ale kochani, ognia Wam nie zabraknie. Takiego poruszenia, takiej chęci. Dla niektórych to mogłabym powiedzieć, że miłość się obudzi, kochani, w Was. Chęć do właśnie dobrych relacji, do nowego związku. Bo tutaj, moi drodzy, po tym asie buław jest właśnie as kielichów, który mówi o tym, że wiele osób spod znaku Strzelca, które poszukują partnera, partnerki, mają szansę na zawarcie jakiejś znajomości, kochani. Jak najbardziej. Ale też może być tego typu sytuacja dla Was, kochani, że ktoś z przeszłości zechce z Wami nawiązać kontakt. Być może tamten związek w dawnych jakimś czasie, nie wiem, odległy może, Pół roku, rok, trudno mi jest powiedzieć, kochani, nabierze teraz innych walorów, moi drodzy. Być może ta osoba, czy to partner, partnerka, w tej chwili już jest bardziej dojrzała i otwarta bardziej na związek. Bo as właśnie kielichów mówi o tym, że jest szansa na powrót. Ale kochani, czy wy będziecie chcieli osoby z poprzednich okresów swojego życia przyjąć z powrotem? To, moi drodzy, już sami musicie podjąć tą decyzję. I tak jak zaznaczyłam, dla par, małżeństw, że to jest czytanie ogólne, tu również, moi drodzy, powtórzę to, jest to czytanie ogólne. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i zabierzcie tylko to, kochani, co Wam najbardziej odpowiada. Dziękuję uprzejmie za wysłuchanie i zapraszam na następne. Do widzenia.